Koło Popkultury. Zaprasza Tadeusz Marek.
Dobry wieczór Państwu, a zza mikrofonu uśmiecha się do Państwa Tadeusz Marek i zaczynam nasze dzisiejsze spotkanie od słów mojego gościa. Komiks to wolność, tak powiedział niegdyś autor komiksów i animator Wojtek Wawszczyk. I być może właśnie poczucie tej wolności przyniosło tę opowieść o pewnym sześciolatku, który pewnego dnia zaczyna, uwaga, uwaga, świecić jak żarówka. Opowieść, którą ja uznaję za jedną z najmądrzejszych opowieści komiksowych tego świata. Mimo tego, iż ten chłopiec ma rodziców, matkę, która jest matką pękniętą w połowie i to dosłownie, i ojca, który został sprasowany i zamienił się w naleśnika. Surrealistyczna opowieść, ale opowieść, która koi, niesie światło. Będzie dzisiaj także pewna nowość i niespodzianka, ale zanim ona, no to właśnie on, pan Żarówka.
Ciężko jest mi ukryć to, że pod tymi właśnie dosyć dziwacznymi, surrealistycznymi metaforami kryją się prawdziwe emocje i prawdziwe pewne doświadczenia z mojego życia. Ten komiks powstawał rzeczywiście bardzo wiele, wiele lat. Co więcej, on został narysowany przeze mnie dwukrotnie. Myślę, że w sytuacji, kiedy my jesteśmy narażeni na bardzo długotrwałą, trudną sytuację życiową, na przykład tak jak w moim przypadku było po prostu życie z obojgiem ciężko chorych rodziców tak naprawdę, to przesuwa się granica normalności. Pewne rzeczy, które dla przeciętnego człowieka są zaskakujące, dziwne i nawet przerażające, to one stają się nową normalnością. Takie dzieci mroku poniekąd <laughs> mają przesuniętą granicę absurdu również. Miałem takie niektóre ze scen w tym komiksie, które rysowałem bardzo szybko i bardzo brzydko i bardzo szkicowo niemalże, ponieważ bardzo szybko musiałem je z siebie wyrzucić.
Twórca komiksów, animator, rysownik Wojtek Wawszczyk. Witaj, Wojtku.
Cześć, dzień dobry.
To ja chciałbym, żebyśmy w takim razie pociągnęli wątek tej wolności. Jak to jest z tą relacją komiksu i wolności?
Ona jest bardzo blisko siebie. Piękne słowa przywołałeś. Rzeczywiście, szczególnie na przykład w kontekście produkcji filmowej, gdzie jest bardzo dużo, mnóstwo ludzi zaangażowanych w taką produkcję i, i efekt końcowy jest tak naprawdę przecięciem wrażliwości wielu osób i tak naprawdę pewnym kompromisem artystycznym. W przypadku komiksu, kiedy jestem tylko ja i kartka papieru i nie ma nikogo, kto za moimi plecami stoi, ta wolność twórcza jest absolutnie pełna. Taka sytuacja zachęca do pewnego ogromnej szczerości i takiego wręcz obnażenia się, że kartka, papier wytrzyma wszystko i to chyba jest właśnie ta siła komiksu.
Pan Żarówka to, to jest taka cegiełka, która leży w tym momencie przede mną. sześćset, ponad sześćset dwadzieścia stron ma ten komiks i, i to jest opowieść, która pomimo tego, że jest taka długa, ona niesamowicie wciąga, ale żeby powstała, ty potrzebowałeś jedenastu lat, jeśli dobrze liczę. A jak się słyszy jedenaście lat i obnażenie, jeszcze komiks debiutancki, bo to jest przecież twój debiut komiksowy, A te debiuty bardzo często są silnie zakorzenione przecież w tych osobistych doświadczeniach twórców, no to się tworzy jakaś taka kompozycja, która, która jest bardzo pociągająca. A powiedz, jak to właśnie wyglądało z tą wolnością przy pracy nad Panem Żarówką? Czy to jest efekt eksperymentu, która to chęć przeprowadzenia eksperymentu połączyła się z potrzebą, nie wiem, przepracowania jakichś swoich spraw?
Absolutnie tak było. Czas powstawania tego komiksu nie miał kompletnie znaczenia, dlatego że dla mnie cel leżał zupełnie gdzie indziej. To znaczy ja miałem ogromną potrzebę, żeby przepracować pewne swoje doświadczenia z przeszłości. Ciężko jest mi ukryć to, że pod tymi właśnie dosyć dziwacznymi, surrealistycznymi metaforami kryje się, kryją się prawdziwe emocje i prawdziwe pewne doświadczenia z mojego życia. W związku z czym, pomimo to, że ten komiks powstawał rzeczywiście bardzo wiele, wiele lat, co więcej, on został narysowany przeze mnie dwukrotnie, dlatego że najpierw ja po godzinach pracy pracowałem wówczas jako animator, animowałem roboty w takim filmie Ja Robot w Stanach Zjednoczonych i tam w moim szkicowniku zacząłem pewne, zacząłem pewne rzeczy z mojego życia ubierać w pewne metafory, które okazały się na tyle nośne, że po kilku latach miałem kilkuset stronową opowieść, bardzo intymną i bardzo do szuflady tak naprawdę, ale kiedy pokazałem ją Tomkowi Leśniakowi, mojemu przyjacielowi i, i autorowi między innymi Jeża Jerzego, rysunków do, do tego komiksu, on przeczytał to, wypalił jednego <laughs> papierosa, potem drugiego, po czym odwrócił się do mnie i powiedział: musisz to wydać, ale musisz to narysować jeszcze raz, musisz to poukładać. I wtedy ten proces układania i rysowania tego, tego komiksu po raz drugi, powtórnie autoterapeutyczny, zajął mi, zajął mi bodajże siedem czy osiem lat.
Jest nieprawdopodobne to i dlatego ja przyniosłem pana Żarówkę dzisiaj do studia, bo ja uważam, że ta okoliczność wznowienia, ona jest bardzo ważnym momentem, bo to faktycznie sprawia, że państwo mogą spotkać się z tym światem. Z tym światem, który na początku z pewnością państwa zaskoczy. Zaskoczy także humorem, którego tam jest całkiem sporo, a jednak te emocje są tam nieprawdopodobnie silne. To znaczy ma się takie poczucie, czytając pana Żarówkę, że obcuje się z tym takim miękkim, który jest w człowieku. Ja myślę, że bardzo wymowną rzeczą w kontekście tego, jak to jest przemyślana forma, jest to, że ty w ogóle stworzyłeś mapę zależności emocjonalnych między bohaterami.
Tak, to są dwie rzeczy, o których powiedziałeś teraz. Jedna to jest kwestia, wspomniałeś o humorze w tym, w tym komiksie i myślę, że w sytuacji, kiedy my jesteśmy narażeni na bardzo długotrwałą, trudną sytuację życiową, na przykład tak jak w moim przypadku było po prostu życie z obojgiem ciężko chorych rodziców tak naprawdę, to przesuwa się granica normalności. To znaczy pewne rzeczy, które dla przeciętnego człowieka są zaskakujące, dziwne i nawet przerażające, w takiej sytuacji chronicznego jakby zmiany pewnego, pewnego stanu by, bytu, bytu, to one stają się nową normalnością.
Mhm.
W związku z czym Ja trochę wierzę w to, że takie dzieci mroku poniekąd <laughs> mają przesuniętą granicę absurdu również, to znaczy znacznie bliżej im jest do absurdu, dlatego że szereg absurdów może się być dla nich normalnością. I stąd właśnie ten absurdalny humor. Jeżeli już nie mamy wpływu na pewne sprawy, to po prostu one zaczynają nas śmieszyć, bo to jest nasza reakcja obronna na to, żeby w jakimś konkretnym, bardzo trudnym środowisku po prostu wytrzymać, mieć, mieć moc.
Ten śmiech, który może się pojawić, czy uśmiech, bo może to w tę stronę, bardzo prędko przechodzi w takie bardzo głębokie poruszenie, ale ono nie byłoby tak głębokie, gdyby nie to, że wychodziło od właśnie jakiegoś takiego naturalnego, ja wiem, zachłyśnięcia się pewną sytuacją, którą nam się, na, nam się pokazuje często w kontekście humorystycznego gagu, który jakby został włożony tam po to, żeby właśnie pozwolić nam jeszcze głębiej przeżyć jakby główny temat, prawda? Bo takie mam wrażenie, że Pan Żarówka w ogóle to jest taka no, paraboliczna, równoległa opowieść, która mówi o jednym, ale tak naprawdę my wiemy, że mówi o czymś, o czymś zupełnie innym.
Oczywiście, że tak. Ja, ja jestem też wychowankiem jako student szkoły filmowej w Łodzi, Polskiej Szkoły Animacji, która opiera się na metaforze i, i to jest właśnie taka próba opowieści za pomocą sekwencji obrazów, zarówno w filmie animowanym, jak i, jak i w komiksie, w taki sposób, że jesteśmy w stanie odnaleźć metaforę czy, czy pewien znak graficzny, który działa znacznie silniej niż gdybyśmy go opisywali tysiącem słów. Więc tego, tego rodzaju zabiegi, one mają w sobie sporo z poezji i one pozwalają znacznie mocniej uderzyć czy przekazać jakąś emocję, która jest niewypowiadalna na przykład. To, to jakoś w naturalny sposób do mnie przychodzi, że, że znacznie łatwiej jest mi coś narysować niż powiedzieć. <laughs> Chciałem jeszcze wspomnieć, o, bo też mówiłeś o tej mapie zależności między postaciami. Ja, ja myślę, że w sytuacji zdarza nam się taka, taki moment w życiu, oby jak najmniej było takich momentów, ale kiedy czujemy, że wszystko jest chaosem, że nie ma absolutnie sensu, <laughs> jakby jakaś, coś się wydarza i to po prostu nie ma sensu, nie, ciężko znaleźć w tym sens. I myślę, że sporo osób odwołuje się wtedy do przeróżnych rzeczy, do filozofii, religii, może i do sztuki, może właśnie do, do tego, żeby spróbować stworzyć taką mapę emocjonalną pomiędzy sytuacjami i zależnościami i spróbować zrozumieć ten chaos. W związku z czym dla mnie praca nad, i to taka, tak jak już wspomniałem, wielokrotna praca, dlatego że ja ten komiks rysowałem dwukrotnie, była autoterapeutyczną próbą poukładania rzeczy, które zasadniczo nie mają <laughs> sensu.
A to jest też bardzo ciekawe, bo to poukładanie musiało iść w parze w ramach tego procesu twórczego z redukcją, nie? Bo dotknąłeś tego porównania komiksu i poezji. Ono jest w ogóle bardzo mi bliskie, dlatego że, że faktycznie no, komiks tym różni chociażby się od opowieści filmowej i tutaj, tutaj opowiadamy obrazami, że w komiksie musimy zredukować do, do, do minimum to, co pokazujemy, po to, żeby no, miało to siłę działania, ale równocześnie no, żeby można było to przeczytać też, prawda? I mam wrażenie, że to chyba jest takie duże wyzwanie, żeby trochę zredukować jakby to, co dzieje się w nas, co działo się w tobie jako twórcy, próbującym uporządkować trochę, no też twoje, swoje życie wewnętrzne, który porządkując musi równocześnie, no właśnie, zredukować i doprowadzić to wszystko do jakiejś esencji.
Komiks jest świetnym medium do tego, żeby takiej esencji czy takiej syntezy poszukiwać, dlatego że komiks daje jeszcze jedną ogromną, ma jedną wspaniałą cechę. Ona wynika, wiąże się z tym, że komiks nie jest, w przeciwieństwie do filmu, który jest, odbywa się w czasie i my jesteśmy skazani na pewne tempo filmu, to znaczy siedzimy w fotelu i po prostu go odbieramy w takim, w takim tempie, jak zaproponuje go nam reżyser, to w komiksie ja mam jeszcze możliwość patrzenia nie tylko na linearnie na historię, idąc rysunek za rysunkiem, ale mogę spoglądać na całość strony, mogę się cofać i mogę szukać pewnych znaczeń i kontekstów w tym, jak zbudowane są, czy jak poukładane są kadry na, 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 na stronie. I, i bawiłem się takimi rzeczami też. To też mi bardzo pomogło jako taki dodatkowy element narracji w komiksie. Na przykład w scenie rozmowy telefonicznej między postaciami, gdzie mamy bardzo podobne, powtarzające, powtarzającą się kompozycję kadrów między postaciami, natomiast odległość kadrów między tymi postaciami jest coraz większa, co sugeruje, że postaci oddalają się od siebie, że one się, że i dystans pomiędzy nimi rośnie. Gęstość kadru, wielkość kadru, liczba tych rysunków na, na stronie, to są takie elementy, które pozwalają też nam spowolnić lub przyspieszyć tempo czytania i też wygenerować pewne emocje u czytelnika.
Tak, i ja w stu procentach potwierdzam to, co mówi Państwu Wojtek, bo faktycznie jest tak, że Pan Żarówka to jest, to jest taka zabawa nie tylko na poziomie treści, ale także formy, która współgra z tą treścią bardzo silnie. I to jest po prostu bardzo miłe doświadczenie czytelnicze. Ty się zdecydowałeś na bardzo surową formę, to znaczy surową, nie surową, bo bardzo klasyczną, dlatego że czerń tuszu i biel papieru to jest, jakby myśli się o klasycznej ilustracji komiksowej, to właśnie to się widzi, to ma się przed oczyma. Miałeś pewne próby z tym, żeby, żeby pokolorować to trochę, ale jednak zostałeś przy, przy tej właśnie najsurowszej, najbardziej klasycznej formie. Czym to było spowodowane?
Chyba właśnie taką bezpośrednią, taką bliskością tej historii dla mnie. Ja sobie nie byłbym w stanie wyobrazić tego, żeby tak samo napisać jedynie scenariusz i dać komuś innemu, komuś, kto lepiej ode mnie rysuje, <laughs> żeby ktoś inny narysował tę historię. W związku z czym czułem, że muszę ją narysować sam, na tyle, na ile potrafię. Tak jak to powiedzieli moi przyjaciele, świetni rysownicy, rysujesz źle, ale szczerze. <laughs> I, i chyba coś, coś w tym jest. Ja zresztą miałem takie, takie niektóre ze scen w tym komiksie, które rysowałem bardzo szybko i bardzo brzydko i bardzo szkicowo niemalże, ponieważ bardzo szybko musiałem je z siebie wyrzucić i przejść do czegoś następnego, bo one były dla mnie niekomfortowe w rysowaniu. W związku z czym ja mam świadomość tego, że mój rysunek jest niedoskonały i że on się zmienia i że on jest no taki hmm, mocno, jakby to powiedzieć, no taki ciężki, <laughs> czy ten gest jest taki silny, mocny, ale też z drugiej strony tak samo jak nie mogłem go sobie w stanie wyobrazić w jakimś kolorze później tego komiksu, bo to byłoby dla mnie jakaś forma perfumowania czy ozdabiania czegoś, co, co było czymś bardzo szczerym i bardzo takim bezpośrednim.
Czyli Pan Żarówka to trochę tak jakby zajrzeć do tego szkicownika właśnie, który chowa się gdzieś tam w szufladzie pod łóżkiem, którego się nie pokazuje światu. A ty pokazałeś i, i bardzo dobrze, bo, bo, bo to faktycznie stwarza przestrzeń pod takie bardzo intymne doświadczenie także tego, kto z tą historią się styka, a stykając się z tą historią, to i to mogę Państwu, mogę Państwu o tym zapewnić, zetkną się Państwo także ze swoim życiem takim osobistym, nie tylko życiem pana Żarówki. Wojtku, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i w takim razie trzymam kciuki za to, żeby, żeby Ci było dobrze z tą kreską nieustannie.
Dziękuję bardzo.
Czekamy być może na jakiś kolejny komiks, może za jedenaście, może za dwanaście lat się ukaże. Niech to tempo trwa, bo ono przynosi dobre, esencjonalne rzeczy.
Pracuję nad czymś. To kolejny mój tytuł, to będzie bardzo mi przykro, jestem mniej więcej w połowie i rzeczywiście już kilka lat go rysuję, więc <laughs> pewnie jeszcze kilka lat będę go rysował.
No to w takim razie niezłomności i wytrwałości, ale to przychodzi samo, jak historie przychodzą same, to, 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 to nie trzeba za to trzymać kciuków. Yy, miej się dobrze, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wojtek Wawszczyk, autor tego komiksu. Pan Żarówka był z nami w dzisiejszym wydaniu Koła Popkultury. Teraz, a teraz zapowiadana niespodzianka.
Co w popkulturze piszczy?
A no właśnie, i ten nowy kącik w kąciku z popkulturowymi aktualnościami. Od czasu do czasu będziemy się tutaj spotykać, dlatego że tak sobie pomyślałem, że to dobrze, żeby Państwu nie umykały dobre rzeczy. Już to w kinie, już to na półce. Zaczniemy tę opowieść od animacji. Proszę pamiętać, że w tym momencie w kinach wciąż Paddington w Peru. Po raz trzeci ten uroczy miś z Peru, ale trochę z Londynu, powraca na wielki ekran kinowy z udziałem nowego reżysera, ale także z taką obsadą nieprawdopodobną jak Antonio Banderas czy Olivia Colman. Hugh Grant gościnnie także się pojawił. No i szanowni państwo, opowieść familijna, kino familijne, fabularne z animowanym misiem. Prosta sprawa, można byłoby powiedzieć. A jaka to jest piękna okoliczność, kiedy ten animowany, pluszowy trochę miś staje się naszym nauczycielem, nauczycielem życia, a w tym przypadku Taką istotką, która zachęca do bardzo pogłębionej refleksji nad tożsamością, także narodową. I ten film w obliczu kryzysu migracyjnego, w obliczu tych wątpliwości, także politycznych, z którymi mierzymy się współcześnie, myślę, że dobrze się odnajdzie nie tylko w odbiorze dziecięcym, ale także dorosłym. A przy okazji Olivia Colman jako zakonnica, szanowni państwo, to trzeba zobaczyć. Kolejny tytuł, proszę go nie przegapić, bo to już niebawem będzie możliwe, żeby go przegapić, dlatego że myślę, że to ostatnia szansa, żeby uchwycić na kinowym ekranie Smoka Diplodoka. Swoją drogą reżyserem tego filmu jest mój dzisiejszy gość Wojtek Wawszczyk, który ożywił na kinowym ekranie te fantazmatyczne twory z komiksów Tadeusza Baranowskiego, Antresolka, Profesorka Nerwosolka, czy z Podróże ze Smokiem Diplodokiem mogą to Państwo kojarzyć z dzieciństwa, a myślę, że śmiało można przeprowadzić taki eksperyment i z tymi postaciami nie tylko zapoznać swoje dzieci, ale także ponownie zapoznać samych siebie. Surrealistyczna opowieść ponownie i to taka opowieść, która nie zawsze wpasowuje się w idealną definicję kina familijnego, ponieważ czasami jest w tym filmie strasznie. Jeśli chodzi o kina, to proszę pamiętać o tym, że Gladiator dwa szaleje i hula. Krytyka taka sobie. Ja jeszcze Gladiatora nie widziałem, wybieram się już niebawem i jak tylko się wybiorę, to Państwu opowiem, co o nim myślę i być może kilka dłuższych zdań poświęcę najnowszej produkcji Ridleya Scotta, który, no właśnie, ostatnio Ridley Scott, pamiętamy Napoleona, że on nie był filmem najwyższych lotów, pomimo tego, że sceny batalistyczne świetne, no to nic poza tym.
Co w popkulturze piszczy?
No to teraz komiks, półeczka z komiksami, która może się Państwu wypełnić. Kultura Gniewu wydała najnowszy komiks Paco Roki, tego słynnego hiszpańskiego rysownika, którego mogą Państwo kojarzyć chociażby z bardzo nostalgicznej opowieści Dom o przepracowywaniu straty ojca, czy ze zmarszczek nieco bardziej awanturniczych i humorystycznych. To taka właśnie awanturnicza opowieść o pewnym hiszpańskim domu spokojnej starości. A tym razem Paco Roca ponownie przenosi nas w stronę refleksji politycznych, ale także w stronę przepracowywania przeszłości, chyba tak można powiedzieć. Ukazała się właśnie Otchłań Zapomnienia, w której Paco Roca i Rodrigo Terrasa podążają śladem wspomnień, jak informuje wydawnictwo, by zrekonstruować tragiczne losy tysięcy Hiszpanów pochowanych w masowych grobach, do dziś niezbadanych, i towarzyszą ponad osiemdziesięcioletniej Pepice w walce o prawa do godnego pochówku jej ojca i pokazują, że istniejemy jedynie dzięki pamięci. To oczywiście nawiązanie do masowych pochówków z czasów hiszpańskiej wojny domowej. Komiks ten przetłumaczył Tomasz Pindel, który już się zapowiedział, że dołączy do nas pewnego wieczora w Kole Popkultury i wtedy porozmawiamy nieco więcej właśnie o tym komiksie, a już teraz tę kreskę zdecydowanie Państwu polecam. Jak także nazwisko, które od czasu do czasu przewija się w mojej narracji, To kultowy już komiks, który z okazji dwudziestolecia w poszerzonej wersji został wznowiony w wersji polskiej przez wydawnictwo Team of Comics. Blankets i Craig Thompson, ten amerykański rysownik, który, no właśnie, niegdyś opowiadałem Państwu o żeńszeniu, w którym Craig Thompson rozliczał się z Craigiem Thompsonem właśnie z Blankets, a Blankets to nic innego jak inicjacyjny komiks autobiograficzny, który trochę rozlicza się z dorastaniem na amerykańskiej prowincji. Skoro jesteśmy przy wydawnictwie Team of Comics, to proszę przy okazji sprawdzić ten debiut, Małpę Basi Ansach-Majkowskiej. To powieść science fiction, bo jakże inaczej nazwać taką okoliczność, w której ludzkość wyrusza na podbój gwiazd. W stronę tego podboju z pewnością jeszcze też spojrzymy, a Państwa zachęcam do tego, żeby spojrzeli Państwo wcześniej i przybyli przygotowani na nasze kolejne spotkanie w magazynie Koło Popkultury.
Koło Popkultury.
No i w ten sposób wyszliśmy z kącika w kąciku, a kącik ten właściwy też zamykamy, bo to czas na nas. Kolejne wydanie magazynu Koła Popkultury już za tydzień. A tymczasem dziękuję Państwu za dziś. Tadeusz Marek, dobranoc.